Dzień dobry, M T L Asko, Tomasz Toporek. W dzisiejszym odcinku prezentujemy kolejny wózek marki Heli, model osiem i pół tony. Zapraszam do dalszej prezentacji. Prezentowany model to C P C D osiemdziesiąt pięć o nośności osiem i pół tony z masztem o wysokości podnoszenia trzy przecinek trzy metra. Szeroki maszt poprawia widoczność. Wózek przystosowany jest do ciężkiej pracy. Dzięki szczelnej, pełnej kabinie i optymalnie zaprojektowanym elementom w strefie silnika znacząco obniżono poziom hałasu przy uchu operatora i hałasu w otoczeniu maszyny. Zastosowanie podwójnych kół z przodu znacznie poprawia stabilność wózka. Nowy, udoskonalony układ przełączenia biegów eliminuje ryzyko uruchomienia wózka na drugim biegu i poprawia niezawodność skrzyni. Nowa konstrukcja wnętrza podnosi komfort jazdy. Hamulec postojowy z mechanizmem zapadkowym. Kierownica posiada płynną regulację. Sygnalizacja L E D jest wyposażeniem standardowym. Wózek posiada niezależnie zintegrowaną szafkę elektryczną. Zamykana na kluczyk pokrywa wlewu paliwa. Siłowniki pochyłu masztu schowane są pod podłogą. Poszerzenie przestrzeni wewnętrznej, poprawa rozmieszczenia części i funkcja otwierania pokrywy pod kątem osiemdziesiąt stopni ułatwiają czynności konserwacyjne. Dziękuję i zapraszam do współpracy.